Hej, hej! Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją książeczki pani Agnieszki Kulig i jest to Leśniczówka na Mazurach od wydawnictwa Filia. I premierę ta książeczka miała 15 czerwca tego roku, czyli całkiem, całkiem niedawno. Zobaczcie, jak ona śliczna. Normalnie tak mi się podoba bardzo jej wydanie i w ogóle druczek. Patrzcie. Jest taki duży, wyrazisty, czyta się tak szybko, że to po prostu szaleństwo. Ja to w ogóle nie spodziewałam się, że ona mnie tak mocno porwie. Wiecie, poznałam tutaj dwie zagubione duszyczki, które przeszły w życiu naprawdę okropny huragan. Oboje zawierzyli drugiej połówce, wykonywali wszystko pod jej chęci, zatracając nawet własne pragnienia i własne myśli, a okazało się, że wyszło po prostu tragicznie. Ona tutaj oddawała wszystko pod rozkaz zgniłej połowy, ale to totalnie zgniłej. Jak o niej przeczytacie, to tragedia jedna wielka. Nie czekała nawet nad własnym spełnieniem. Po wszystkim potulnie chodziła spać, nasłuchując odgłosów prysznica, gdzie szum wody, który go oczyszczał, zostawiał na długo w jej pamięci, gdyż po wszystkim oczywiście musiał być sterylnie czysty. Ona nie chciała niczego, może nawet nie mogła. W końcu, kiedy poddała się i stała tym ideałem, nad którym on pracował, słuchajcie, zostawił ją po prostu dla innej. Cudownie! I lepszego sobie życia nie można wymarzyć. I mamy drugą postać. On marzył o wspólnej przyszłości. Oddał jej nawet skrawek serca, który był jego azylem, który chciał zostawić kawałek dla siebie. Robił to, co chciała i tak jak chciała. Jeździł z nią nawet w miejsca, które tylko jej sprawiały przyjemność. Gotów nawet poświęcić się i przenieść tam, gdzie by tylko ona zechciała. Kochał ją, a ona zostawiła go dla innego, nawet dobrze mu znanego mężczyznę. Powiedzcie, czy tak postępuje ktoś, komu uchyliło się tutaj rąbek nieba? I teraz właśnie ta kobieta po przejściach przyjeżdża na Mazury. Szuka natchnienia do własnych książek, które pisze, takiego spokoju, wiecie, dla artystycznej duszy i ukojenia dla zszargałych nerwów. Nie planuje żadnych przelotnych romansów, pozwala jednak stać się sobą, czyli kimś, kogo przez lata musiała trzymać w tajemnicy. Spotyka jego, skrzywionego przez złamane serce, choć z takim malutkim błyskiem wokół, kiedy tylko właśnie ją zauważa. I ten błysk jednocześnie gaśnie, zaciemniony przez czasy przeszłości, gdy one po prostu w pamięci powracają. Nie chce przechodzić zawodu po raz kolejny. No naprawdę, czytamy o tym, że nie jest na to gotowy. Nic jednak nie potrafi poradzić, że na widok tej dziewczyny jego dusza dosłownie skacze z radości, serce przyspiesza swój rytm, kiedy tylko zaszczyci go swoim spojrzeniem. I powiem wam, że oni oboje obserwują się przelotnie, czują coś, czego nie potrafią opisać, bo być może, że nawet nigdy tego tak naprawdę nie zaznali.
Czy jednak ze względu na przeszłość uda im się rozpocząć nową przyszłość? Powiem Wam, że to będzie naprawdę bardzo, bardzo trudne. No, ja książkę pokochałam tutaj całym sercem. Mamy cudowny styl, mamy krzywdy z przeszłości i taką naukę kochania na nowo. Ale ja bym powiedziała, że tak naprawdę oni tutaj zaczynają kochać dopiero pierwszy raz. Taki prawdziwy raz ze wzajemnością. Jest to naprawdę przepiękna opowieść i bardzo mocno ją Wam polecam. Ja się niekiedy tu wzruszyłam. Wiecie, mieli swoje wzloty, mieli upadki, no bo czasem się kłócili, bo to niby już byli w takiej pięknej sytuacji, że już się do siebie zbliżają, że ktoś chce kogoś pocałować i tu nagle te obrazy, że wiecie, ona była taka czy siaka. No po prostu tragedia dla nich i nie wiedzą, jak sobie z tym wszystkim poradzić, także będą problemy, ale czy uda im się przezwyciężyć? To musicie dowiedzieć się sami. Ja gorąco Was do niej zachęcam i do usłyszenia. Pa, pa!